Witam was, ludziska, z tej strony Micek dwadzieścia cztery H. Dzisiaj znowu sobie pogramy w Age of Civilizations dwa. To jest drugi odcinek. Chciałem, pomyślałem sobie, może byśmy mieli sojusza z jakimś innym krajem jeszcze. Przed z, największe chyba mamy z Czechami i Austrią. W sumie moglibyśmy z Czechami wtedy podbić Austrię, więc będę poprawiał relacje z nimi. Możecie pisać mi jakieś pytania różne, będę Q and A, może jakieś dotyczące tej gry. Piszcie, jakie gry też mogę pograć. Mogę, no wszystkie praktycznie. A w sumie dobra, z nimi też będziemy mieć, bo będę poprawiał relacje. Ile muszę mieć ten, oj. No, z tymi mam sojusz przecież. Z nimi też poprawię relacje. Trzeba też asymilować. Dobra. Dobra, to... Dobra, więc będę poprawiał relacje. Ile już mamy? No podwyższyło się trochę. Nie wiem, czy to coś daje, że takie... Właśnie... Ile już mamy procent na... Już. Hmm. No wyślę propozycję, ale dalej poprawiam. Nie chcę, dobra. Ale... Dobra, może dzisiaj w tym odcinku będziemy mieć z nimi sojusz. Oj. A właśnie z nimi też mieliśmy mieć sojusz. Z nimi popróbuję. Nie, z nimi to raczej nie. Chyba że z nimi. Z wszystkimi praktycznie krajami mamy taki, nie wiem, sojusz, coś takiego. Z nimi moglibyśmy też mieć. Byśmy... O, z nimi mamy... No dobrze.
Dobra, będę ulepszał utrzymanie wojska teraz. Się przyda, bo będziemy mieć teraz wojnę toczyć z, tym, z Ferrarą. Więc potworzę tutaj wojska dużo. <clears throat> A, moglibyśmy też im pomóc, bo z Castilia Leon chyba z nimi walczy. Z tego kojarzę. Tak. Ale jak będą chcieli pomocy, no to wtedy im pomożemy. Jeżeli będą walczyć z nimi, no to im pomożemy. <clears throat> Żeby mieć z nimi sojusz. Ten, tutaj musimy przebić. I wojna z nimi. Powiedz wojnę. Nie będę wzywał sojusznika, bo to bez sensu. Bo już tutaj. Ale w... O nie, mają silne dosyć wojsko, ale tutaj praktycznie przy granicy będą mieli dużo. No właśnie. Więc sojusz już. Rozmowy pokojowe. Całe miasto, całe państwo zajmujemy ich. No więc gitara się ma. Trzeba właśnie to zasymilować. Trzeba trochę hajsu też nazbierać. Yy, walczymy teraz z władcy Urbino. Nie wiem, czy wojska trochę... Mogę tyle dodać. Nie chcę pożyczek brać. Księstwo Mediolanu. Mediolan właśnie z nami. A my... Ja nie mogę, my jesteśmy Mediolanem. Dobra. Oj, oj, oj. Zaproponuję sobie już. Dobra, zaraz te podbijemy. Genu... Je. Podbijemy je. No, państwo kościelne. Jeżeli będziemy musieli, no to będziemy musieli walczyć. Tutaj chciałbym zostawić tą granicę, z nimi nie będę walczył. Z tymi różowymi. Z księstwem Sabu... Sabaudi. Ale możemy wejść na potęgę światową, które mamy miejsce, jaką mamy flagę. Taki... To chyba jeden jesteśmy. Oj. No, jesteśmy na... Na szóstym miejscu, więc... Szóstym albo ósmym. Więc bardzo dobrze. Możemy dzisiaj... No, z nimi mieliśmy wojnę toczyć, więc wypowiedz wojnę. Państwo kościelne. Nie no, nie będziemy wzywać. W razie jakbyśmy... Ajajaj, będziemy musieli trochę wojska stracić. Nie tyle stracić. Hmm. Ojej.
Czy państwo kościelne z nami wojnę? E, więc tutaj...
Mikołaj. Mikołaj.
E, tutaj poćwicz... Dobra, już jestem. E, wezwij do broni. Proszę, pomóżcie mi. Ajajaj. Tutaj mogą do nas jeszcze z tamtych. Ale raczej będziemy musieli mieć sojusza. Aj, co ja z tym sojuszem cały czas? Dobra, pożyczkę musimy... Oj. No, towary trochę obniżyć. Mm. Gdzie tu się robiło pożyczki? Dobra, nie pamiętam. Dobra, teraz patrzcie na to, jak wkroczę. Powiem wam tyle. Oni nie mają szans w ogóle. Ojej, że nam sojusznicy. Jak nie, nie mogę. Tutaj trochę. Tyle. Tu też tyle. Tu resztę. Wygraliśmy, wygraliśmy i przegraliśmy. Tutaj. Oj. Całe wojsko tutaj. Tutaj. Tyle. Tyle i tutaj to. Tutaj wygrana, tutaj wygrana i tutaj. Kurde. Oni właśnie chyba sojusza mieli. Nie popatrzyłem. Niestety. Ale nie mają szans. Przynajmniej. O, jaki to kraj? Timilisan chyba. Z tych, tak. Tili... Tilimsan. Ale będę mówił Tilimisan. Będziemy tutaj... E, e, będziemy musieli... Co? Państwo kościelne. Z tym! Właśnie, ja myślałem, że to to, a z nimi mamy sojusza. Z, pra, sojusza. <clears throat> Jakie to księstwo Mantui? Ile to ma prowincji? Hmm. Trzy prowincje.
Więc, dobra, teraz tutaj wojsko mamy. Czego mi się tu... O chłopie! Nie, no to, to musimy od razu wojsko tworzyć. Czego oni... Tylko żeby stolicy nam nie podbili. Jak mnie to denerwuje, jak oni tak... To jest tak z połowę. Damy tu tyle. Tu połowę. Tu połowę. I musimy tutaj... O nie! Aj, podbili nam stolicę. Ajajaj. I tutaj resztę. I teraz patrzcie, co tu się stanie. Odzyskujemy nasze stare ziemie. Musimy trochę otworzyć do obrony. Może tutaj. Dobra, oni już tutaj się poddają prawie. E, moglibyśmy... Nie no. Wszystko tutaj. Nie mają szans z nami już. Oni powinni się poddawać. Powiem tyle. Czego nasz kraj, w sensie nasi sojusznicy nie walczą? A, zapomniałem, przecież jeszcze oni. No. A! Oni nie tworzą, bo już nie mają tego. Całe państwo im zajęliśmy. No, połowę. Więc to ich ostatnie wojska. Nawet nie mieli tutaj żadnego wojska, więc... Okej. O, i teraz tu. Całe... Nazwiemy potem całe... Oj, źle zrobiłem. E, całe państwo Włochy. Tyle tworzę. No i tu, żeby wkroczyć im. A, widzicie? A właśnie. I będziemy mieć z tym Lisanem. Więc okej. Fajnie.
Zapomniałem, że tam mogliśmy trochę. Dobra, i całe państwo ich zajęte. Trochę wojska. No tutaj to. Szans nie mają. Ojej. Ojej. Teraz tutaj całe wojsko musimy tworzyć. Całe wojsko, ale to będzie masakra. Dla nich oni już powinni się poddawać. I teraz patrzcie, jak wjedziemy. O, Hafsydzi tutaj. Jakieś państwo chyba z Austrią. O, patrzcie. No. Moglibyśmy tutaj polecieć. Tutaj. A, bo oni też chyba są. O! Czy oni nie pojechali? Tutaj. Też. Odrzucam, przecież musimy całe Włochy mieć. Nie, odrzucam. Teraz będą chcieli sojuszu. Poddajcie się. Zaraz mogę coś zrobić. Patrzcie. Teraz będą chcieli znowu sobie ten. No, stolicę. I tu już nasi sojusznicy powinni sobie dać radę. Dawajcie. Nie mam zamiaru już, żeby walczyć, bo patrzcie, jak przyjmuję. Już mamy utrzymanie wojska na maksa.
To już chyba rozmowy pokojowe. Całe państwo. I z nimi mamy sojusz taki. No, w sumie prawdziwy sojusz. Więc kiedy my mieliśmy... Aha, dobra. Trochę niepotrzebnie. Ale okej, teraz trzeba asymilować. Trochę hajsu to będzie nas kosztowało, ale trzeba asymilować dla bezpieczeństwa. Jaki mamy? Wow! Mamy już z nimi sojusza. Mamy, patrzcie. No minimalnie, no. To już to. Teraz. Czy dwa razy jeszcze? No, dwa razy. To musi być to. No naprawdę. Mamy już sojusza. No, no nie, no to jest jakieś oszukane. Patrzcie, jak, jak już mamy z nim sojusz. Nie, to jest oszukane. Jakoś może muzyczkę w tle jeszcze puszczę, aby nie było. Tak. Do czego spadły? Spadło. E, Albania, o. Jest! Będziemy mieć sąsiadów. Albania to tu jest. Sobie możemy trochę wojska stworzyć. Dobra. Tworzymy. Niech mają. E, tutaj. Najbliższe jest tutaj. I całe wojsko leci tutaj. Oczywiście ja im pomagam, e, więc... Nie... Gdzie jest to Albania? Nie, to jest Albania. Lol, nie popatrzyłem na mapę. Gdzie? Na flagę. No, o flagę mi chodziło. E, I sojuszek będzie zaraz e, z Austrią. Dobra, pierwsze naloty, więc wiemy ile. I teraz cztery tysiące.
Dobra, więc ja tego nie chcę. Ja im dam. Zarządzę wasalizacji. No, zarządzę wasalizacji. Tylko tyle. Okej. Już. A. Wow, co? O nie! Więc teraz pewnie będą chcieli sojusza. O nie. Z nimi musimy mieć... O nie, czego? Chyba mieli sojusz z Albanią. Albo nie wiem, czego tak spadli. Chociaż żeby Czechy by miały z nami sojusz. No, tutaj. Wow. Czego z nami nie są sojuszu? Teraz będziemy musieli z Królestwem Neapolu albo Republiką Wenecką. Dobra, to już będzie koniec tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję i piszcie jakieś w komentarzu propozycje na różne gry, takie różne. Więc